Hola, witajcie w ten słoneczny, piękny poranek w Alicante. Kilka słów odnośnie funkcjonowania fotoradarów w Hiszpanii, ponieważ dostajemy ostatnio bardzo dużo informacji, że no niestety przekroczyliście prędkość i, i należą się opłaty w wysokości od czterdziestu do nawet stu pięćdziesięciu czy dwustu euro. Tak więc lepiej zdjąć nogę z gazu, zapoznać się z, z zasadami i no, uniknąć tak wysokich opłat, bo po co? Fotoradar skierowany i robiący zdjęcie w tą samą stronę, w którą wy jedziecie, czyli łapiący wasz tył, to właśnie ten fotoradar, który mierzy waszą prędkość. Natomiast fotoradar skierowany frontem do was, e, czyli zazwyczaj znajdujący się po drugiej stronie ulicy, e, będzie robił zdjęcie nie wam, tylko samochodom, które jadą w przeciwną stronę. Tak więc trochę inaczej funkcjonuje to niż w Polsce. Tak więc pamiętajcie, fotoradary działają, zazwyczaj są oznakowane wcześniej, że występują, więc zwolnijcie, a wtedy unikniecie wysokich opłat. Do zobaczenia w Alicante.